Hejłeczka widzowie, dzisiaj dokończamy drugą połowę mojego rysunku węża, tym razem markerami Posca. Na początek wlatuje piękny, błękitny odcień, którym po prostu staram się pokryć praktycznie całego węża. Było to bardzo proste wyzwanie, bo tak jak wiemy, Posca po prostu mega łatwo się rozprowadza. Więc nie sprawiło mi to żadnego trudu. Okej, wąż już gotowy, więc teraz zajmujemy się łatkami. Łatki oczywiście daję ciemniejszego cieniu markerów, po prostu żeby były jakoś widoczne. Następnie dodaję połysk białym markerem od Posca. W sumie nie wyszło to jakoś najładniej. No i oczywiście czarnym markerem wszystko doprawiam, końcówki tej oczy poprawiam i robię kontur. To jest efekt końcowy. W sumie nie, przepraszam. To jest efekt końcowy. Zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich przedziałów. Bye!